No i co ciekawe, będzie Black Hole, panowie. E, Stand-in ze strony Always Wanna Fly będzie grał Enigmą. No i będzie chciał swoim Black Hole'em złapać tutaj jak największą liczbę Alliance. Myślę, że Puk ciężko będzie mieć z tym Pukiem, no bo Coil będzie tutaj no i tak mm, stunował. Nie wiem, czy przez B K B przechodzi stun i tak z Coila, no ale na pewno damage'u nie dostaje Enigma, ale czy stun, no przepraszam za mój brak, no nie pamiętam dokładnie, aż tak bardzo w mechanice doty, doty się nie zagłębiałem. No jedziemy dalej, ja wyłączam sobie flasha, żeby wam tu wszystko ładnie śmigało, bo gdyż flash mi no niestety ostatnio coś bardzo podupadł i doprowadza no moich znajomych, jak i również mnie do szału. No i tymczasem jedziemy z tymi panami z Alliance, którzy nie, są to panowie z e, Empire, przepraszam za drobnostkę, no zmierzają sobie w trójeczkę. czterdzieści pięć klatek na sekundę to jest. I tysiąc trzysta bitów na sekundę wysyłam. Mm, ustawiałem całego opsa specjalnie pod e, mój internet, no i komputer. Ostatnio akurat coś kompu zaczął szwankować, no nie wiem, czy to są same wentylatory, ewentualnie jest to wina zasilacza, który obciążalność prądową no nie wytrzymuje.
Thirty seconds to battle.
No i prawdopodobnie coś z napięciami mu później siada, no bo mi wentylatory coś nie halo działają. Tymczasem Admiral Bulldog no spokojnie skautuje na bocie. Przejdźmy do gry, nie będziemy tutaj fulać o tym, co jest z moim kompem. To was nie interesuje, interesuje was to, co się dzieje na ekranie. Tagan sześćset watów.
The battle begins.
O, mogę sobie włączyć przecież taki bajer. Przecież jakim jest. Sorry, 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 sorry. Ale niestety muszą być itemki. <laughs> Większa szansa, tym lepiej. <laughs> Akurat stawiałem ich, że wygrają T A trzy, no i tak się stało. Nawet pennanta specjalnie pod to kupiłem i co ciekawe, wiedziałem, że z D K w składzie się coś pozmienia. Byłem fanem D K, no i też trafiłem z pennantem, no bo teraz skład D K jest ultra O P. Puk S cztery spokojnie harasuje Skandala. Skandal nie jest dla niego na razie zagrożeniem, no mimo że ma swoje wirujące toporeczki. No nie będzie raczej tutaj sprawiał kłopotu S cztery. W międzyczasie na topie E G M razem ze swoim kompanem Lodą. No sprawia tutaj mu E G M miejsce, żeby Clockwork się z daleka. Dzięki za info, zapominam często o tym na początku.
No jedziemy. Scandal walczy ze S cztery o last hity. Zrzuca tutaj Illusionary Orba, Puk. No walczy o każdego last hita, póki co cienko mu idzie jeden do trzech, trzy denaje, a Troll dwa. Także nic ciekawego na tym idzie, ciężka walka o każdego creepa. W międzyczasie Silent no pracuje prawdopodobnie nad swoim Magic Wandem, raczej mu się początkowo tu nie przyda nad samego Admirałka. No i zobaczymy, czy Admirał Bulldog będzie tak dobry jak Funik na B H, na B H. No bo Funik świetnie sobie radzi B H na offlane, sam doprowadza do fragów bez pomocy ze swoich sojuszników z Navi. No i zobaczymy, czy pan Admiral Bulldog albo Hot Dog, jak to różnie mówią, również sobie tak świetnie będzie radził z panem Silentem na bocie. W międzyczasie mid, S cztery, pierwsze użycie salwy, Scandal. No chyba powyjadał swoje tangosy już aktualnie, pracuje chyba nad butelką. Nie wiem, czy to jest dobra opcja dla niego, no ale on tylko będzie jej używał, żeby spamować tym Whirlwind Access, no i zapewniać sobie przewagę w farmie na tym midzie. Na bocie cały czas Clock, no on będzie pracował raczej nad butelką. W międzyczasie E G M cały czas zapewnia na tej górze miejsce, Clock się trzyma z daleka Loda. No póki co free farma, co się również w statach i last hitów no ładnie tutaj wyświetla, że póki co królem jest last hita. No i zarówno ten pan, świetny hero, Enigma, best jungler in the game. No i sobie tutaj ładnie z tym radzi. Admiral Hot Dog, no wybiera się na łowy, panowie. No i zobaczymy, z jakim skutkiem. Póki co, no w drugi skill dał raz, Invis dwa razy, więc nie ma zbytnio ciekawego damage'a. No ale skautuje, czeka, aż on będzie się farmić, e, będzie bronić e, swoich eidolonów ciałkiem, no i w ten czas każdy hit od B H no może grozić śmiercią dla Enigmy, czyniąc tym First Blooda dla kompanów z Alliance. No i ciężko ma tu ten Clock, patrzcie, zero zero, E G M, no ładnie blokuje, w międzyczasie wykorzystuje czas, nie boi się tego Clocka. Loda też ładnie denuje, dwanaście denajów, bardzo pięknie, z Quelling Blade'em, aż muszę, no ma Quelling Blade'a, no i w ten sposób pięknie sobie radzi, a w ten czas Admiral Bulldog, problemy na bocie, nietrafione Whirlwind Access od trolla, no zapewniają spokojną ucieczkę, tym bardziej, że panowie bodajże nie mieli tutaj centrów ani dustów. Podgląd sobie zobaczymy, a jednak byłem w błędzie, ładnie mieli obaj, no Io zapewnia ładny supporting dla Empire. Tymczasem nam idzie wymiana ciosów, S cztery kontra Scandal, no i ten Puk, niestety, Butelkę tutaj spamuje. No a póki co Skandal, no ładniej sobie radzi na tym midzie. Nie, przepraszam. Łeb w łeb idą. No ale Puk ostatecznie będzie w midgame'ie, no dosyć mocno potężniejszym hero od trolla, no chyba że troll tak się wyfiduje, no że będzie kosmicznym problemem dla Alliance, doprowadzając ich linię do zgonu dzięki Battle Trance'owi. No i później taki troll może ci wbić aksa w plecy, no i w ten sposób zniszczyć twojego trona. A Admiral Bulldog znowu widzi Standina Empire, no ale nie ryzykuje życia, raczej będzie na inwizie łapać właśnie tego expa z dystansu. Weaver, no chce zadać damage za Skukuci, mimo wszystko wyszukuje tego Admiral Hot Doga. No i pojawia się Roam od strony Enigmy i Ajoma. I Wispa, przepraszam. On ma już, ma Soul Ringa. No i pojawia się push na Admirałka. On podejmuje się ucieczki, no Dus niepotrzebnie, nie było szans na złapanie Herosa. W międzyczasie Troll Warlord padł, Akke ee, pojawił się z, Roa z Roamem na mida, no i powodując ten czas frag na cześć ku chwale szwedzkiej drużyny jeden zero dla Alliance. No i w międzyczasie też ważny kill dla Alliance, mimo że teraz jeszcze śmierci nie są aż takie e, bolesne dla tego trolla, gdyż szybko on wstaje.